Cześć, tutaj Kacpix.
A jestem Majozen.
Tak, i jestem głodny. Dobra, i gramy sobie dalej.
Zajebiście. O! Zobacz, jaki jestem parkurowiec, kurwa, zobacz, gdzie naszym.
O, no nie.
Nigdy więcej nie zobaczysz takiego prosa. O, widzisz?
Ty, wszedłeś, o chłop. Ty, ja też wszedłem, lol.
I tu spadniemy. Nie! Ty, kurwa.
No nie, ej, dobra, dzięki, że mi otwarłeś.
Majozen z nowymi siłami wraca, kurwa. Ja pierdolę, co to jest?
Aj. Aha, tu trzeba zrobić double jumpa.
I nie stać się na rasiaka.
Zamknij pysk. A ciebie na FIFA.
Nie, no w sumie, nie.
Ej,
Muszę iść do dziadka i tyle. <laughs> Po pieniążki. Albo pieniążki z partnera, którego nie mamy.
można sobie zrobić.
Wiem.
Tylko że rodzice muszą wyrazić zgodę.
No, sam sobie napiszę, że rodzice tak naprawdę wyrażają zgodę, a tak naprawdę.
Ej, tu trzeba zrobić double jumpa, zrób double jumpa.
Czyli?
No, coś takiego, patrz. Czekaj. I skaczesz. Tylko czekaj, czekaj, nie.
Aj, byłem blisko.
Patrz, czekaj, pokażę ci, o co mi chodzi. O fuck.
Aj, przeskoczyłem.
Przeskoczyłeś?
No.
Aha, tak, do wody.
No.
No. Ej, nie słychać cię za bardzo.
Przeskoczyłem. Jak to mnie nie słuchać? Nie słychać mnie?
O, teraz dobrze, patrz.
Jak mnie nie słychać?
Czekaj. No, nie. No fajnie, tak. Rzeczywiście. Czekaj, stój tam, stój tam, stój tam.
Ty, a może ci popchnę?
Stój tu, właśnie, czekaj, stój tu.
Dobrze mnie słyszysz?
Tak.
A teraz?
Tak.
A teraz?
Tak. Stój tam. Dobra. Czekaj, uderzysz mnie?
Mhm.
To czekaj.
Jak będziesz tutaj?
Nie, stój tu, stój tu. Nie, no, sorry, sorry, sorry. O właśnie, czekaj, na tej kratce tu, o.
Aha.
Dobra. I jak będę się wybijał, to mnie uderz.
Dobra.
Jest, dobrze! Pięknie. To czekaj, tepnę cię, co?
No, możesz mnie tepnąć.
O nie!
Spadłeś?
Tak.
Kurwa, ja też.
No świetnie.
Ale to była dość łatwa akcja jednak się okazuje. Wystarczyło cię walnąć.
To jeszcze raz, nie?
No, nie szumi mi nic a propos.
Nie.
Bo przestawiłem sobie mikrofibrę.
No nie.
Dobra, czekaj. Już?
Już. Kurwa, nie trafiłem.
<laughs> O, byłem na drabince. Czekaj, czy stój tam.
No, nie trafiłem.
Może teraz ja cię walnę.
Nie, jeszcze raz. 3, 4.
Pięknie.
<laughs> Już myślałem, że się tepuj. Nie. A.
To czekaj, stój tam, stój tam, proszę cię, stój tam.
Dobra.
Bo jak coś, to się tepnę. Double jump, znaczy ten. Jak jest daleki jump? A, nieważne.
Czekaj, czekaj, double jak?
No ten taki długi skok. No fajnie, czekaj.
Zaraz ja się spróbuję.
Dawaj ty, no.
Kurwa.
No dobra, to teraz ja.
Tepniesz mnie? Dobra. Jestem słabym parkurowcem.
Dawaj.
Ała!
Zadziałało.
Kurwa.
No, o nie no. Czekaj, mam pomysł.
O, i tu się... Tak.
Jesteś w wodzie?
Tak.
O nie.
No. A, ale już byłem na drabince, ogarniasz?
Ej, czekaj, i skocz tam.
Mhm. 3. A, już byłem na drabince. Tepniesz mnie?
I czekaj, jak ja tam skoczę, no ej, ja teraz. Jak ja tam skoczę, to cię tepnę i tam będziemy mieli takiego jakby, wiesz, checkpointa, nie? No, czekaj. No, dawaj teraz ty.
Kurde! Nie zadziałało mi ten. Jesteś? Oj. Lol.
Czekaj, bo nie widzę, przesuń się. No. Dawaj teraz ty.
Teraz może ja? Może ty się odsuń. Tu się tepnij.
No.
Albo wskoczysz.
Dawaj.
Dawaj ty.
Ja?
Mhm.
A teraz, no właśnie.
Teraz ja?
A może teraz ja spróbuję?
No to czekaj. No dawaj.
Tepnij się. Kurde, tepniesz mnie?
Ty, a tam da się doskoczyć tam?
Kurde, <laughs> tepniesz mnie?
Ej, da się tam doskoczyć?
Gdzie?
No tam?
Nie wiem, ja próbowałem właśnie tam skoczyć, żeby to kliknąć.
Nie, tam się... Aha! Że taki myk? To ej, kurde, przesuń, że się na... O, dobra.
Teraz ja może spróbuję.
No, dawaj.
Kurde, już byłem. Tepniesz mnie?
Nie mów tak, tepniesz mnie, bo cię tepnę.
Dobra.
Dobra, przesuń się.
Dobra.
Właśnie, long jump. Aha. O Jezu, sorry.
Ej. Geniusz! Geniusz!
Pomyliłem się.
A, jeszcze jedną serię będę nagrywał, w której będę pokazywał różne strony internetowe. Ale nie
A jakież to strony internetowe będziesz pokazywał? <laughs> Eo,
normalne strony internetowe.
Tak, tak.
Nie takie, co ty lubisz oglądać.
<laughs> Tak, tak. Tak, tak. O, no nie. No nie. <laughs>
Idioto! <laughs> Już wskakiwałem na górę!
O, przepraszam ciebie.
Naucz się tepać!
Okej. O fuck.
Kurwa.
<laughs> No nie.
Co żeś zrobił?
Ty też jesteś w wodzie.
No. To użyjemy znowu takiej taktyki.
Dobra, to ja teraz. Ej, no co ty robisz?
Kurwa. Tepiesz.
Zaraz. No.
<laughs> Idioto!
<laughs> Chciałeś, żebym cię tepnął, to cię tepłem, nie? O. I. No skaczę.
No to się suń!
O.
O, jak ładnie. Zobacz, jak blisko jesteśmy.
No nie.
Jestem na dachu. <laughs> Jezus Maria, żebym się przestraszył. Ja pierdolę! Tepniesz mnie? Tepniesz mnie?
Nie.
O ty kurwa. Sorry. Dzięki.
Stój tu, ej, chodź tu i stój tu. O nie!
Ja pierdolę! Ja pierdolę. Aha, dobra. Zaraz, my do dobrego checkpointa poszliśmy?
Tak. <coughs> Oj, widzisz tam tą ścianę, tam, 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 tam?
Mhm.
No to ja tam cheatuję.
Kurwa, tepniesz mnie.
Zaraz.
Ale tepnij. Dobra. Dobra, super. <laughs> Biorę płyty, płyty, więc płyt.
Kurde. Ej, ale serio, ale ja tam naprawdę będę musiał cheatować.
No to co?
Bo ja sobie tam nie poradzę, bo jestem za słaba na to.
Zaraz spróbuję. Emeraldowe, diamentowe.
Nie, no nie, no nie!
Tepnij się do mnie.
<coughs> Czekaj, w którą stronę?
Tam.
Tam? Aha.
Tepniesz mnie? Bardzo otworzysz checkpointa, dobra.
Masz. Aha, no to ja już to cheatuję, ej.
O, to muszę zjeść. Nie, ja może spróbuję. Albo ci się uda.
<laughs> Ej, patrz!
<laughs> Zostania, tepnij mnie.
Ej, czekaj, teraz ja, czekaj, czekaj, czekaj. Wiesz, o co chodzi, nie?
Aha, dobra. Jestem geniuszem.
O lol, ej, chłopie!
Ale masz farta teraz.
No!
Do checkpoint.
O, jaki jestem pro! O, teraz to jest fajne. No.
Było fajne. O Jezu, nienawidzę tego.
No to jest fajne.
<laughs> Ja zawsze wskoczę na następny, tylko że mam taki odruch, że zawsze się cofam.
<clears throat>
Kurwa, zawsze mam ten odruch. Tepniesz?
Już, czekaj. Otworzę ci.
Dobra.
Ej, jo, ej, jestem pro, chłopie. Lol. Ej, tu jest napisane lol. Z czerwonych pochodni. Ej, otwarłem ci, ale jak chcesz się męczyć, to...
Agent? Nie, po prostu bardziej bym się męczył, płynąc przez wodę.
No nie wierzę. <clears throat>
A teraz normalnie bez cheatów przeskoczyłem do ciebie.
Tak, bez cheatów.
No.
Okej.
Kurwa.
No nie, to przez ciebie.
Przeze mnie?
Bo się tak jakby od ciebie odbiłem, można tak powiedzieć.
Nie, bo nie da się tak.
Uwierz. Ej, no nie.
Tepnij się do mnie.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
A umiesz 180 się skoczyć? O 180?
W normalnym życiu czy w Minecrafcie?
Umiesz? No, w Minecrafcie.
<laughs> Nie wiem, ale w normalnym życiu umiem chyba.
Ej, co jest? Aha. Fuck.
Jesteś głodny? Dawaj, idziesz.
No! Czekaj, no to się przesuń, no.
Ja się cały czas przesuwam.
O fuck.
Możesz się tak.
Gdzie jesteś?
Prawie tu, gdzie ty skakałeś.
Aha. O ja.
Co?
Ej, dobrze nam idzie.
No.
Teraz nie lamimy.
<laughs> Powiedziałeś, to zaczniemy lamić.
A teraz jest co jedno także. I to było łatwe. Teraz jest 102?
Ja.
Nie.
Co parę.
No.
Kurwa, akurat tutaj spadłem. Tepniesz?
Już czekaj, dojdę tam.
Tepnij szybko.
No czekaj.
Żebyś nie spadł.
No ty! Ty gnoju wykrakałeś.
Dlatego wolałem, żebyś mnie tepnął. Bo ja mi tak wykrakał i tak. A ty wykrakałeś, że będziemy lamić. Tfu.
Wcale nie lamimy.
Otwarte.
Dzięki.
Kurwa.
O!
Jak mamy to przejść? Nie, to już trzeba użyć cheatów.
Siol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 o.
Tepłeś mnie?
Tak. I czekaj, bo teraz nie wiem, gdzie się skacze. Aha. Przesuń się, przesuń się! I stój tu.
Zostaję.
No dawaj.
Tepniesz mnie?
Przesuń się.
Okej, dobra.
Jest, lapis.
Dobra. Lapis dla żuli.
Mhm.
Gdzie to trzeba?
Patrz. Nie.
No właśnie, właśnie tak się dziwię. Co ty wracasz?
<laughs> Już wiem.
Tutaj!
No właśnie.
O kurde.
Przesuń się, ja to zrobię. No dawaj, że. Majozen.
Oj, czekajcie, wyrzuciło nas, zaraz wracam. Dobra, witamy was po krótkiej przerwie. Majozena rozłączyło.
Siema. To nie moja wina. To ci z Ameryki. Oni nas podglądają. Rumuni mi internet okradli. Rumuni.
O, no nie. Jezu, ja to znowu będę ten lamił.
Co zrobiłeś?
Timeset. Ej, nie, dobra, ja to przechodzę na tym game modzie. Bo ja tego i tak nie zrobię, bo jestem za słaby na to.
Gdzie ja to mam skoczyć teraz?
Już ci mówię, gdzie masz skoczyć, czekaj. Bo ja ci widzę i ten...
Kurwa, spadłem. Dobra, cheatuj.
No, czekaj. No co ty? Ej, no nie ma tak! Nie niż bloków!
Nie niszczyłem go.
Nie, w ogóle!
Jednego. Gdzie to ja mam wyjść? Dobra. Wyszedłeś już z game moda?
No raczej.
O kurwa.
Teraz mamy szybkość plus 6. Znaczy 6 sekund. O, no nie wiesz.
Sekund?
Co to jest? Ej, co się w tym robi?
Za żelazo, diamenty lub takie rzeczy możesz mieć przyspieszenie lub inne rzeczy.
A za złote jabłka? Żul. O, no nie wierzę, nie wie. A jak na tym stanę, to co? Da mi to jakąś moc?
Nic. Nie?
Ty chłopie, jak to fajnie wygląda.
Płyty! Ale jednak nie biorę, bo już mam same powtórki. Fajnie.
No to co nagrywamy po tym?
O tym?
No.
Nie wiem. A w ogóle taka mała ciekawostka.
Lubisz murzynów.
Minecraft jest chujowy.
Tak, to czemu w niego gramy?
Bo jest chujowy!
Nie, bo znalazłem fajną mapkę.
Między innymi, ale tak to jest chujowy. A, jeszcze jedna mała ciekawostka.
Lubisz murzynów.
Nie lubię murzynów. Chociaż nie, nawet nie mam nic przeciwko murzynom. Ja nie jestem rasistą.
A ja nie wiem w sumie. Mi są obojętni. Mogą zginąć, mogą żyć.
To...
O fuck.
A, dobra, zacięło mnie.
Dobra, ale tego już nie nagrywamy tak około 20 minut, tylko jeszcze chwilkę, nie? To jest tak jakby druga część.
No.
Ale to ten odcinek możemy wrzucić w częściach w sumie, nie? Czy mam go skleić?
Sklej. Zresztą, czemu rozmawiamy o tym na wizji? A w ogóle opowiedz, za jaką jesteś drużyną?
Barcelona? Ale no nie powiem.
A z polskich drużyn?
Przecież nie powiem.
Otworzyłem tu checkpointa.
O ty! Jak żeś ty to zrobił? Dobra, kończymy odcinek. Na tym drzewie kończymy odcinek.
Dobra, to czekaj, musimy wejść na górę.
No i zniszczył, no.
Bo chciałem wejść na górę!
Dobra. To co zaraz nagrywamy?
Nie wiem, możemy jeszcze jeden odcinek tego.
No to dobra. No to ja was żegnam, żegnam was też.
Majozen?
I zapraszam.